To tutaj, pani Kamilo, tak?
Tak, to jest tutaj.
I te pieski sobie tu biegały?
Tak, one biegały na dworze tutaj za siatką.
Mhm. Jak one na panią zareagowały, jak pani pierwszy raz przyszła? Bo pani ich nie znała wcześniej w ogóle.
Nie, nie znałam psów wcześniej.
I pani weszła, jak tych 6 wielkich psów tu było?
Powiem tylko tyle, przeżegnałam się, pomyślałam sobie, że albo mi nogę odgryzą, albo rękę i weszłam.
Aha.
Bo wiedziałam, że robię to w dobrej sprawie, dla nich to robię, żeby nie zdechły.
Według mnie to moja żona powinna dostać od naszego Urzędu Miasta medal za to, że dokarmiała w sumie te zwierzęta.
Tak, że ich nie porzuciła po prostu.
Tak.
No. A jak państwo się pierwszy raz dowiedzieli, że istnieje taka możliwość, że trzeba będzie za to zapłacić, to
No to był szok dla nas, bo to są jednak duże koszta.
10 tysięcy złotych miesięcznie. O takiej kwocie usłyszała pani Kamila. Urzędnicy powiedzieli jej, że będzie musiała płacić za pobyt w schronisku psów, które nigdy do niej nie należały.
Półtora roku temu zmarł daleki krewny męża pani Kamili. Nie miał żony ani dzieci. Po śmierci mężczyzny w przydomowym ogródku pozostało 6 dużych psów. Chociaż zmarły miał dwóch braci, to oni nie zajęli się zwierzętami.
Poszłam do Urzędu Miasta Strzegom poinformować o fakcie bezdomności szóstki psów na terenie gminy Strzegom. Po czym zostałam poinformowana przez urzędniczkę, że ona nie może mi pomóc, dlatego że te psy nie są bezdomne.
Co to znaczy, że nie są bezdomne?
No właśnie też się próbowałam dopytać, co to znaczy. Pani urzędnik poinformowała mnie, że są spadkobiercy. Dzwoniłam po schroniskach, żeby ktoś je wziął i się nimi zaopiekował. Powiedziano mi, że taką sprawę trzeba skierować do Urzędu Miasta.
Zgodnie z prawem schronisko może zabrać zwierzęta po śmierci ich właściciela. Jednak w niektórych gminach urząd, który ma podpisaną umowę z przytuliskiem, musi potwierdzić, że są faktycznie bezdomne.
Byłam tak codziennie tak naprawdę odsyłana, ale też codziennie te psy potrzebowały jedzenia, wody, więc z mężem postanowiliśmy nie zostawić ich samopas.
Było jedzenie gotowane tym psom, łącznie z kaszą lub z ryżem, bo to było takie mieszane, robione jedzenie.
Ale z mięsem też, tak?
Z mięsem oczywiście, tak, z mięsem. Także dzień w dzień jeździliśmy.
Pani to robiła nie dlatego, że pani się czuła właścicielką tych psów.
Nie, w żadnym wypadku.
Tylko?
Z dobroci serca.
Pani Kamila jest miłośniczką zwierząt i dlatego nie pozwoliła psom zginąć. Jednak o pozostawionych czworonogach musieli wiedzieć także bracia zmarłego.
Ani razu tu nie był, a tu do sąsiada przyjeżdżał często, ale tu nigdy nie zajrzał.
Pani z dobroci serca jeździła tutaj, dokarmiała te psy. A ktoś stąd ze wsi się zainteresował tymi psami?
Nie, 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 nie.
Mieszkańcy wsi nie zadzwonili gdzieś, żeby powiedzieć...
Znieczulica, wie pani co?
A pan zadzwonił?
Ja nie dzwoniłem.
W czasie zimy zrobiliśmy z mężem dziurę, żeby mogły schronić się przed warunkami atmosferycznymi.
Jak one na panią zareagowały pierwszy raz, jak pani przyszła?
Szczekaniem. Skakały strasznie na siatkę.
Aha.
No, one się też może bały, bo ktoś obcy przyszedł tak nagle.
Mijały miesiące, a pani Kamila wciąż bezskutecznie starała się uzyskać pomoc od urzędu. Próbowała również znaleźć dla zwierząt nowe domy, wystawiając ogłoszenia w mediach społecznościowych. Tymczasem sąsiadom opuszczonego domu zaczęło przeszkadzać szczekanie psów.
Dzień dobry panu. Tutaj były takie pieski. Po śmierci tego pana.
To myśmy zgłaszali, bo oni hałasowali. To było
Pan zgłaszał, tak?
No. I oni przyjechała, przyjechała policja, przyjechało wszystko i to.
Aha.
Po 9 rano dostaję telefon z policji, że mam pojechać na posesję, tam gdzie te psy. Byłam zdziwiona, bo jeszcze wieczorem poprzedniego dnia zawoziliśmy im jedzenie. Jak już przyjechaliśmy na miejsce, była policja, byli weterynarze ze Świdnicy i oczywiście pani z urzędu, która była informowana przez ten cały czas. I ja się zapytałam pierwsze co, dlaczego zostałam wezwana. Policja powiedziała, że jestem właścicielem psów.